Czy partia Razem patrzy na to inaczej, na to, co się dzieje w służbie zdrowia? Czy trzeba rzeczywiście podnieść składkę zdrowotną, waszym zdaniem?
Myślę, że przede wszystkim nie powinno być tak, że większość tego ciężaru leży na pracownikach, a wystarczy sobie założyć działalność i można płacić tę składkę dużo niższą. I to nie jest w porządku. Najlepiej, żeby to ci, którzy najlepiej zarabiają, dokładali się najbardziej, bo po prostu ich na to stać, a nie żeby osoby zarabiające minimalną krajową finansowały ochronę zdrowia dla milionerów, bo trochę tak to w tym momencie niestety wygląda. Nie powinniśmy patrzeć na ochronę zdrowia jak na biznes. Patrzymy na to, czy utrzymanie porodówki w danym miejscu się opłaca, a już nie patrzymy na to, że jak ją zamkniemy, to później rodząca kobieta będzie musiała przejechać kilkaset kilometrów, żeby dostać się do najbliższego oddziału. My od lat mamy w Polsce ekstremalnie niedofinansowaną ochronę zdrowia. To, co obecnie robimy, te próby reform, to jest takie mieszanie łyżką w garnku z wodą i dziwienie się, że nie wychodzi nam zupa.